Dzień dobry, Błażej Wędrowski, produkt manager do spraw rzepaku. Często mam pytania, jaka powinna być prawidłowa obsada. Co to znaczy za gęsto albo za rzadko. Dziś zajmę się tym tematem. Wysialiśmy dwa poletka. Jedno z obsadą optymalną, to znaczy 20 roślin na metrze kwadratowym i drugie z nadmierną obsadą, zbyt dużym zagęszczeniem 60 roślin na metrze kwadratowym. I jeśli przyjrzymy się bliżej, przy 20 roślinach na metrze kwadratowym mamy proporcjonalne rozgałęzienia boczne, łodygi są dość grube, jest tutaj niskie ryzyko wylegania. Jeśli spojrzymy na rośliny wysiane w obsadzie 60 roślin na metrze kwadratowym, łodygi są dość cienkie, jest tutaj widoczna konkurencja pomiędzy roślinami, no i rozgałęzienia boczne też nie są w najlepszych proporcjach do pędu głównego, zaczynają się na dość wysokim poziomie. Ta roślina jest z poletka o mniejszej obsadzie. Widzimy tutaj bardzo dużo rozgałęzień bocznych, bardzo ładnie wykształcone łuszczyny, natomiast roślina z poletka, na którym było nadmierne zagęszczenie, no nie jest imponująca i różnicę tutaj widać gołym okiem. Podsumowując, nadmierne zagęszczenie to jest ryzyko wylegania. Trudniej taką plantację utrzymać w odpowiedniej kondycji, a wpływ na wielkość plonu jest nieznaczny, a może być nawet ujemny. Nasze doświadczenie udowodniło, że przy obsadzie 20 roślin na metrze możemy osiągnąć naprawdę ładny pokrój, dobrze wykształcone rośliny i proporcjonalne rozgałęzienia boczne, jednocześnie przy niewielkim ryzyku wylegania. Dziękuję, do zobaczenia.